Siema, ja jestem Łukasz Wawrzyn, a dzisiaj pojedziemy na Cielaku. Zaczynajmy. Oj, oj, oj. Tutaj macie subskrypcję i nie zapomnijcie o dzwoneczku. I jeżeli będzie trzydzieści łapek w górę, to nagram, no, pokażę swoją twarz, a jeżeli dziesięć, to idziemy z kolejnym takim hardkorowym wyzwaniem. I taka, teraz musisz wsiąść. Pauza. trzydzieści subskrypcji i ściągam worek. Tutaj macie subskrypcję, a tutaj o dzwoneczek. I jeżeli będzie dziesięć łapek w górę, to lecimy z kolejnym takim hardkorowym wyzwaniem. Do zobaczenia za dziesięć łapek. Cześć!